Jeżeli chcesz poprawić swoją technikę, to wykorzystanie wideoanalizy będzie świetnym pomysłem. Wykorzystuję to narzędzie w pracy z moimi podopiecznymi od lat, a na obozach zawsze poświęcamy na nią co najmniej jeden wieczór. W dzisiejszym odcinku poznasz 3 najczęstsze błędy przy backhandzie, jakie obserwuję u amatorów. Pokażę Ci je na prawdziwych przykładach zagrań moich podopiecznych i obozowiczów, a także powiem, co zrobić, aby te błędy poprawić. W pozycji wyjściowej powinno trzymać się rakietę z główką podniesioną do góry. Dzięki temu po zrobieniu skrętu tułowia przed uderzeniem nasza główka rakiety jest w tej samej pozycji. Rozpoczynając ruch z tego miejsca, możemy bardziej rozpędzić główkę rakiety przed uderzeniem. Większe rozpędzenie główki rakiety pozwala z kolei wygenerować większą moc i rotację uderzenia. Przyjrzyjmy się teraz Michałowi, który był z nami na obozie w Gdańsku i porównajmy jego zagranie z Nowakiem Djokovicem. W pozycji wyjściowej Michał trzyma główkę rakiety podniesioną do góry. Natomiast gdy rozpoczyna odprowadzanie rakiety do tyłu, jego rakieta idzie od razu do dołu. Po zrobieniu pełnego zamachu jego górna krawędź rakiety skierowana jest do dołu. Dla porównania, Djokovic po zrobieniu pełnego zamachu trzyma rakietę z główką rakiety podniesioną do góry. Dzięki temu jego rakieta przebywa dłuższą drogę przed kontaktem z piłką, co w efekcie pozwala mu na większe rozpędzenie główki rakiety. A jak mówiłem wcześniej, to z rozpędzenia główki rakiety bierze się moc i rotacja uderzenia. Jak poprawić ten błąd? Zwróć uwagę, że aby przygotować zamach, wystarczy z pozycji wyjściowej skręcić tułów. Główka rakiety pozostanie wtedy podniesiona i znajduje się w poprawnej pozycji przed uderzeniem. Drugi częsty błąd, jaki obserwuję u amatorów, to brak wykorzystania lewej ręki przy uderzeniu. Wbrew temu, co wiele osób myśli, ręką dominującą przy backhandzie jest ręka lewa. To ona pcha rakietę do przodu, natomiast prawa ręka pełni funkcję stabilizującą. Przyjrzyjmy się zagraniu mojego podopiecznego Tomka i porównajmy je z backhandem Marii Szarapowej. Zwróć uwagę, że Szarapowa po kontakcie z piłką mocno wypycha lewą rękę do przodu, tak że na pewnym etapie jest ona całkowicie wyprostowana. Z kolei Tomek po kontakcie z piłką ściąga zgiętą lewą rękę nad prawy bark i skraca tym samym uderzenie. Jak można wyćwiczyć pracę lewej ręki przy backhandzie? Na następnym treningu złap rakietę chwytem backhandowym i zabierz z niej prawą rękę. Następnie staraj się wykonać uderzenie tylko jedną, lewą ręką. Po kilku minutach weź ponownie rakietę w dwie ręce i staraj się świadomie wykonywać uderzenie backhandowe lewą ręką.
Trzeci najczęstszy błąd, jaki widzę u amatorów, to zbyt późny zamach. Przyjrzyjmy się zagraniu Patryka i porównajmy go z backhandem Marii Szarapowej. Zwróć uwagę, że w momencie odbicia piłki o kort Patryk ma rakietę skierowaną do boku, podczas gdy Szarapowa ma zrobiony pełny zamach. Dodatkowo, gdy piłka odbija się o kort, Szarapowa rozpoczyna fazę prowadzenia rakiety do przodu, a Patryk dopiero bierze ją za siebie. Efekt? Mniej czasu i większa szansa na spóźnienie uderzenia. Jak temu zaradzić? Postaraj się zrobić pełny zamach, zanim piłka odbije się o Twoją połówkę kortu. Obserwuj piłkę od momentu, jak wyjdzie ze strun rakiety przeciwnika i zacznij przygotowanie zamachu, jak tylko zobaczysz, że zmierza na Twoją stronę backhandową. Moment odbicia piłki o Twoją połówkę to czas, kiedy należy rozpocząć prowadzenie rakiety w kierunku piłki. I to by było na tyle. Nagraj telefonem swój backhand i zobacz, czy nie popełniasz wyżej wymienionych błędów. A jeżeli podobał Ci się ten filmik, to kliknij przycisk subskrybuj. Dzięki temu będziesz na bieżąco z wszystkimi nowymi filmikami. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do zobaczyska. Siemano.